No.
Cześć i czołem.
Czołem, tak, no w pewnym sensie, jeśli można powiedzieć, że nasze spojenie łonowe, czy kość łonowa, właśnie przejechała wielka koparka, żeby potwierdzić moje słowa.
No. <laughs>
Znajdujemy się dokładnie prawie w tych samych miejscach, w których robiliśmy ten webinar, to znaczy ja znajduję się w samochodzie, ale w innym miejscu Polski. Co prawda ten sam region geograficzny, ty ten sam region geograficzny, ale co prawda inne miejsce, stacjonarnie.
Tak. Świetliści, świetliści.
Tak, no ja jestem cięty przez światło w tym momencie, ty jesteś lizany. Co tam w ogóle wpadliśmy na kilka pomysłów i pojawiły się, ulęgły nam się pewnego rodzaju, no, dżiny złożyły jaja i teraz to się wylęga i chcieliśmy o tym opowiedzieć.
Dokładnie. Tak jak mówię, fajnie by było i prawdopodobnie to wdrożymy, że będziemy tak zwaną 48 robić, czyli 48 godzin od albo 2 dni od webinaru, od szkolenia, jakkolwiek to nazwać, czy od lekcji. Zrobimy sobie takie podsumowanie obserwacji tego, co weszło w ciało. Na pewno jeszcze długo, długoterminowo to będzie buzować, natomiast i budować coś innego.
To jest ważne.
Natomiast myślę, że 48 godzin to jest dobry, dobry czas, żeby pogadać, bo już zaczynam zbierać faktycznie te obserwacje, pierwsze kroki są jak najbardziej poczynione.
O. Mhm. Dlaczego 48 godzin, Michał, podejrzewam, 48 godzin, ponieważ Michał, podejrzewam, będziesz miał swoje wnioski i zaraz o nich powiesz na pewno. Ja przede wszystkim nie tylko dla nas. My ten film opublikujemy po to również, żebyście wy nie tylko w kwestiach bieżących, najbardziej palących refleksji, które robimy zaraz po webinarze, ale również przede wszystkim w ramach tych właśnie 48-godzinnych powniosków, czyli te, które osiągamy w wyniku i w rezultacie zintegrowania doświadczenia, mogli udostępnić wam, i również żebyście mogli wysłuchać tego, co my jako prowadzący, czyli ci, którzy poddawali się jako pierwsi tak naprawdę oddziaływaniu tych lekcji, bo inaczej to nie funkcjonuje, inaczej to nie ma sensu, mamy do powiedzenia. To jest, ponieważ 48 godzin, albowiem gdyż 24, czy tuż po, tak naprawdę jesteśmy dopiero w odczuciach. Jesteśmy dopiero w pierwszych wyżygach, dopiero dowiadujemy się, jakie emocje tam się mogły pojawić, co się mogło wydobyć. Natomiast rezonans rzeczywisty, tak jak zresztą mówimy, na jedną część ruchu, jedną część ćwiczenia świadomego, 3 lub 2 części odpoczynku, rezonansu, przeżywania. Po drugie, nigdy tej samej lekcji nie zrobisz dwa razy tak samo i nawet jeśli do niej wracasz.
Tak.
Często również, tak jak w naszej praktyce, to jest zabawne, my praktycznie prawie nigdy nie wracamy do tych lekcji, które robimy. My robimy następne, które robimy pierwszy raz.
<laughs> To jest piękne.
<laughs> My robimy pierwszy raz i pierwszy raz i ostatni bardzo często. Ta praktyka tym mniej więcej różni się od klasycznych jakichś neurointeligentnych metod, że my tak naprawdę bardzo rzadko wracamy do własnych zadań. Nawet jeśli robimy te same lekcje jeszcze raz, co się rzadko zdarza, to one nigdy nie są te same. Natomiast bardzo często robimy już mutacje, zmiany, kompletnie nowe rozwinięcia. Okazuje się, że system się rozwija. No właśnie, żeby obserwować pierwszy krok tego rozwoju, pierwszą nieoczekiwaną ścieżkę, kurde, stabilność obrazu, żeby ją zaobserwować, wtedy, no myślę, że 408-godzinny okres tej kwarantanny odczuciowej, rezonansowej, to chyba jest dobry pomysł i Michał, teraz powiedz mi, dlaczego twoje wnioski są bardzo zbieżne z moimi.
Dlaczego 48?
No.
Wiesz co, no ja faktycznie ten wątek refleksji zaraz po jest okej, jak najbardziej. I tu można powiedzieć, co odczuwaliście. To jest dla nas świetny feedback.
Tak.
Gdzie to szło, gdzie ten rezonans był, co się podobało, co się nie podobało i tak dalej, albo co było, no ciężko to powiedzieć o podobaniu się, bo strefy są różne poruszane. Nie, ale to jest jak najbardziej okej. Natomiast faktycznie myślę, że 48, nawet i więcej mogłoby być, godzin od tego spotkania, no tu się zaczynają takie obserwacje, że nagle widzisz, kurczę, co faktycznie się tutaj zmieniło w tym moim postępowaniu, w tym moim poruszaniu się.
Mhm.
I to, co ja przede wszystkim zauważyłem, na pewno, kurczę, dało to pewnego rodzaju osadzenie na tej ziemi, tak bym powiedział.
O.
Takie moje odczucie z ostatnich dni, z ostatnich, wiesz, zdarzeń, które się gdzieś tam sieją panicznie, powodowały, że tak jakby praktycznie od przepony w górę, tak? Taki, wiesz, no, ta emocja gdzieś tutaj nabierała, ta próba łapania tego kontaktu z tą rzeczywistością, która obecnie jest dosyć zwariowana, powodowała, że w ciele po prostu tak jakby faktycznie ta miednica w pewnym sensie zanikła. I teraz pobujaliśmy tam trochę i nagle zacząłem zauważać kontrast, że o kurde, ja faktycznie większość czasu byłem teraz w górze przez ostatnie tygodnie. Mówię obecnościowo, czy wiesz, ruchowo, sprawnościowo. Bardzo dużo, bardzo dużo cisnąłem z góry, co odbiło się swoją drogą również gdzieś tam na funkcjonowaniu mięśni kręgosłupa, bo faktycznie, wiesz, no każdy ruch, czy tam jakieś przekopywanie ogródka, czy cokolwiek, prowadzone nie z dołu, nie z miednicy, jest no, drastycznym, że tak powiem, rozwiązaniem.
To jest wyszarpywanie. No. Tak.
A tutaj naprawdę, naprawdę ten tyłek siadł i mógłbym powiedzieć, że zrobiła się taka fajna podstawa. I rozróżnienie, kiedy jesteś up, kiedy jesteś down, tak? Także jest to na pewno plus.
No właśnie. No to jest bardzo cennym jest zwrócenie uwagi na ten aspekt z punktu widzenia motoryki. Czyli ergonomii ruszania się, które ma zresztą bezsprzeczny wpływ na sposób myślenia, na podejmowanie decyzji, na świat emocjonalny, na umiejętność odwracalności, odnajdywania się w swoim kosmosie. Odwracalność jest warunkiem poczucia szczęścia i wyboru, bo jeżeli mamy wrażenie, że wszystko, co robimy, to jest ugrzęźnięcie w rezultatach, zamiast korzystanie z tych rezultatów i możliwość pójścia w przeciwną stronę, zrobienia czegoś innego, no, żyjemy w poczuciu braku wyboru, to jest zalążkiem depresji, którą albo maskujemy, albo się w nią zanurzamy.
I uwaga, ten drugi aspekt paradoksalnie jest bardziej konstruktywny i jeżeli ktoś miał depresyjne wynurzenia, czy wyłowienia, czy na przykład stany frustracji i kontroli, czy na przykład gniewu przed przyspieszaniem rozwoju, którego pewnie doświadczył na przykład w dzieciństwie, na przykład wycięty z łona, na przykład uczony chodzić przedwcześnie, sadzany, podpierany poduszkami. Czyli to wszystko, co na przykład doświadczał nasz system, szkielet, układ nerwowy, psychika, a więc również i miednica właśnie poprzez to właśnie szokowe, pasterskie poganianie tym elektrycznym pastuchem ambicji rodzicielskiej albo lęku, albo lenistwa. No wiele rzeczy ma wpływ na to, że nie pozwalamy sobie na cierpliwość w stosunku do tego, że na przykład my jako dzieci sami często samodzielnie o wiele lepiej wiemy, kiedy się przewrócić na bok. Stymulacje powinny być minimalne, najlepiej nie przeszkadzać. I na przykład pojawiły się takie emocje, odczucia u ludzi, to były wpisy, wasze wpisy pod naszym pierwszym tym wątkiem, którym tylko mój ryj się pojawił. Tam się, natomiast właśnie, myślę, że przełomowym sposobem podejścia taki na sposób trzeźwy, w ogóle neuroświadomości, i to też myślę 48 godzin daje fajne przetrzeźwienie, możliwość spokojnego spojrzenia na to jest poczucie, że witasz swoje demony, okej, bez wątpienia, dżiny, które są tam, mogą się jawić jako demony. Tak jak powiedziałeś w trakcie samego ćwiczenia, to, co odkryjesz, będzie mocą, ale ono może być niekoniecznie przyjemne w odbiorze po raz pierwszy, niekoniecznie konfrontacja z tym może być komfortowa. I wtedy rzeczywiście wychodzą demony, ale no, w przeciwieństwie do takiej, jakby to nazwać, takiej psychoterapii z kolorowankami, która ostatnio jest potwornie modna. Modna jest od wielu dziesięciu lat. Kiedy pojawiają się demony, to nagle składamy reklamację i mówimy, najczęściej problemem jest terapia albo terapeuta. Podobnie jak sytuacje, kiedy szukamy szczęścia z innym człowiekiem w małżeństwie i problemem jest ten drugi człowiek, albo kiedy szukamy szczęścia w jakiejś organizacji czy ideologii i potem problemem są przywódcy i system. Tymczasem okazuje się, że no, problemem jest nasza dupa i wyłącznie naszym, nikogo innego. Tamci odpowiadają za swoje dupy i to też nie jest tak, że jesteśmy winni sytuacji, bo jesteśmy odpowiedzialni. Nie, jesteśmy odpowiedzialni, więc jesteśmy sami sobie odpowiedzialni, niewinni za istnienie tych demonów. Ich przyjęcie, czyli przyjęcie siebie w tej postaci właśnie, która dla nas jest demoniczna, jest początkiem używania siebie, czyli okej, nie masz na razie nic innego. Zajrzałeś do tygla, potarłeś lampę, potarłaś, wyskoczyły stamtąd diabły.
To są twoje diabły. Nic więcej na twoim świecie nie ma, nic nie dostaniesz, nie dostaniesz tabletki na twoje diabły. Możesz natomiast w komfortowych warunkach zobaczyć, dlaczego takimi się stały. Jakiego rodzaju ciśnienie tektoniczne, jakiego rodzaju brak tlenu, jakiego rodzaju niechęć widzenia, brak światła lub nadmiar tego światła, czyli przesłuchanie, świecenie po oczach, czyli kontrola. Jakie sytuacje stały się tym, że tam z tych wszystkich dżinów nagle poprzekształcały, twoich własnych dżinów, własnych talentów przekształcały się demony, które też są twoimi talentami, tylko po prostu sfermentowały. No. Ale każdy Słowianin wie, chociażby nawet jeżeli nie jest pełnej krwi Słowianinem, tak jak ja, że jednak mimo wszystko fermentacja prowadzi do ciekawych wyników, jeżeli tylko dobrze się skupisz, jeżeli tylko odpowiednio przeramujesz rezultat i z demonów można sobie pięknie nawet nie wytwarzać, tylko można ich zacząć używać jak dżinów, czyli tych strasznych rzeczy, bo prawdopodobnie to jest cholerna okazja. Pojawienie się pierwszego wyboru po otwarciu się lampy, czy to będzie dla ciebie potwór, czy to będzie dla ciebie twoja własna moc. I taką szansę mieliśmy i to bardzo widać, kiedy nieświadomość zaczyna funkcjonować, czyli właśnie 4-8 godzin po zabiegu. <laughs> Tak myślę.
Tak, dokładnie, wiesz, taka jeszcze refleksja mnie doszła, że zobacz, tak naprawdę to, co żeśmy pracowaliśmy nad dolniczką tego kwiatka,
Dolniczką, to jest bardzo dobre słowo.
dol i niczką tego kwiatka, którym jesteśmy, czyli nad miednicą, stamtąd będzie no, dużo przyjemności, tam może być ferment faktycznie, wiesz, no, na każdym nawozie wyrośnie później i dobra i smaczna truskawka, tak, także no jest to na pewno taka rzecz.
Kompost.
Natomiast to, co mi przyszło jeszcze do głowy, gdy jesteśmy dzieciakami, zaczynamy właśnie ten proces pionizacji, zaczynamy łazić, to dupsko jest dla nas potężną bazą i bezpieczeństwem. No bo to jest wstanie i dupa, nie? Wstanie i pampers, nie? Czy jakkolwiek, co sobie tam przypomnimy, co tam leżało na naszych pośladkach.
Tak.
Natomiast to jest dla nas baza, z której startujemy do tego, żeby przemieszczać się po świecie. I teraz, no to co żeśmy zrobili prawdopodobnie jakoś intuicyjnie, czy nazwijmy to omyłkowo, nieomyłkowo, wystartowaliśmy od tej bazy i teraz z tej bazy dużo łatwiej jest się przemieszczać, z tej bazy jest dużo łatwiej kreować, podążać za światłem, czymkolwiek ten kwiatek, czegokolwiek ten kwiatek będzie potrzebował. Myślę, że w tej bazie również jest siła i zakorzenienie ku temu, że jeżeli nawet wieje wiatr, wiesz, boczny i mamy tam jakiś halny, który obecnie się prawdopodobnie dzieje, to ta baza będzie w tym pomagała, żeby ten kwiatek przetrwał.
Tak. Tak. Tak.
Nawet jeżeli zostanie ścięty, to w pewnym sensie to czy psychicznie, czy jakkolwiek to uznamy psychosomatycznie, nawet jeżeli zostanie ścięty, to jest baza, z czego można wyrosnąć. Więc no, cebula zasadzona.
A, właśnie, właśnie, właśnie. Cebula zasadzona, czyli tak naprawdę, jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, to również ta struktura, którą uważamy za raz na zawsze ukształtowaną i koniec, ona ma szansę rozwinąć się od nowa, zwłaszcza po tak zwanej destrukcji, po ścięciu. Co zresztą cytuję, dokładnie cytuję jeden komentarz, który dostałem prywatnie, anonimowo. Bezpieczeństwo w grawitacji, niezwykły spokój i ciekawość. Pierwszy raz to, czego się bałem dotychczas, rodzenia się i własnego bytu, a to po prostu tyle. Czyli te właśnie urodziny były bardzo trafnym punktem, bardzo trafnym strzałem, dlatego że okazuje się, że wielu ludzi nie tylko przyspieszenia swojego rozwoju się obawiało, ale właśnie sam fakt narodzin odbierało jako poganianie, jako wystawianie na strzał, jako narażanie na niebezpieczeństwo, a okazuje się, że to, którędy wychodzimy, u nas samych jest fundamentem. Więc nie bez powodu okazuje się, tędy wypuszczamy wszystko. Tędy pozbywamy się, ale też no, w pewnym sensie no, pozbywamy się organizmu, który się wytworzył w nas, jeśli jesteśmy kobietami, ale pozbywamy się, czyli go no, rozpoczynamy proces jego usamodzielniania. A więc
No tak, no, u facetów to samo tak naprawdę, nie? Jest pewnego rodzaju składnik, który również jest wydzielany, nie?
właśnie, właśnie.
Więc no, ma to sens.
Dokładnie tak.
Myślę, że nie bez powodu, wiesz, tak dużo medycyna wschodnia, czy jakkolwiek gdziekolwiek sobie nie pójdziemy, czy sztuki walki, tak nad tym obszarem, tam jest siła, nie? Tam jest po prostu, tam jest centrala pewnego rodzaju, no i my żeśmy tą centralę wywrócili do góry nogami, popatrzyli, jaki ona jest zbudowana, przerzucili to gnojowisko i spulchnili ziemię, tak?
Tak. Mhm.
Więc no teraz tylko i wyłącznie coś z tego, oczekiwać, że coś z tego ładnego wyrośnie.
O tak, zwłaszcza, że z moich obserwacji wynika, że nagle, że pojawiają się spontaniczne formy łatwości wstawania, siadania, odwracania się i nagle przypomina się pamięć ciała, w których te same ruchy były uciążliwe, szarpiące, ale tego nie było, to nie było dostrzeżone, dopóki nie zaczęły boleć. Wydawało się, że nadrabiana młodą, jeszcze wtedy u mnie siłą mięśni, czy jakimś rodzajem dziarskości, to po prostu człowiek stwierdził, okej, zastałem się, mało ćwiczę. Okazuje się, że tak naprawdę to poziom wysportowania może być jeszcze bardziej szkodliwy w sytuacji, w której nie ma komunikacji ze własną szkieletarnością i centrum ciężkości, bo wtedy dostajesz jeszcze więcej siły po to, żeby się uszkadzać, ponieważ nadal masz zignorowany sposób, w jaki działasz. Okazuje się później, że już niezależnie od tego, czy głowa jest początkiem, inicjatorem ruchu, czy bark, czy łopatka, to jeżeli jest skomunikowana z miednicą, to wszystko jest harmonijne, wszystko dzieje się w sposób łatwy. Okazuje się, że można poruszać się łatwo. I to oznacza również, że pojawia się już taka myśl, że emocji, wrażeń i przyjemności, których mamy tam mieszkających, również można doświadczać łatwo.
To jest coś, co na przykład zanegowaliśmy sobie wtórnie naszpachlowaną ideologią, że wszystko, co łatwe, nie jest wartościowe. Okazuje się, że jest to tylko racjonalizacja sytuacji, która polega na tym, że łatwo było niemożliwe. Że łatwe były rzeczy, że te, które rzeczy były głębokie i prawdziwe, odbierane były jako trudne, ponieważ takimi się były zrobione, ponieważ mieliśmy słaby dostęp i komunikację ze sobą. Nagle okazuje się, że nie musimy się tak kleszczowo przywiązywać do ludzi i sytuacji i panikować przed ich przemijaniem i zmianami, że nagle pewne rzeczy, jeśli odchodzą, to odchodzą i no trudno. I oznacza to, że to nie oznacza płytkości, że łatwość i lekkość to nie jest płytkość. Okazuje się, że wiele natomiast naszych dramatów osobistych, potwornego przywiązania do naszej roli ofiary, czyli hiperkontroli tak naprawdę, bo to jest to samo. Nawet w tych, a propos erotyki, w tych grach BDSM, dostałem kiedyś taką fajną uwagę od pewnej szczerej kobiety, która była moją znajomą i wynajmowała ode mnie mieszkanie. Powiedziała, ona miała akurat szczególne upodobania w roli podległej i opowiadała mi o tym. Ja oczywiście się tam uprzejmie odmówiłem eksperymentów, albowiem szczerze mówiąc nie znałem źródła i nie wiedziałem, jakimi później drobnoustrojami będę dysponował. Więc w każdym razie generalnie też biorąc bardzo się już zacząłem obawiać pewnych sytuacji. Natomiast na tego rodzaju inicjatywę powiedziałem, słuchaj, no ale czemu potrzebujesz czuć się zdominowana? Na co odpowiedź mnie pozornie zaskoczyła, ale gdzieś na głębokim poziomie rzeczywiście tak to odczułem. Uległość jest najwyższą formą dominacji. To jest to, co od niej słyszałem. Więc wygląda na to, że sytuacja, kiedy wchodzimy w rolę ofiary, w istocie próbujemy tą drogą kontrolować sytuację, tylko inaczej. Natomiast moment, kiedy my nagle docieramy do odpowiedzialności za własną przyjemność, już abstrahując od tego, czym stają się te nasze zabawy erotyczne później, to być może wytarcie się i rozproszenie poczucia winy spowoduje, że nawet jeśli bierzemy w takich samych zabawach udział, to tam już nie ma potrzeby aż takiej kontroli, bo jest odpowiedzialność za swój stan. Wszyscy są dorośli, więc miejmy nadzieję oczywiście, więc przyjmijmy taką fajną, idealną sytuację, że wszyscy są dorośli w tej zabawie, również metrykalnie. Tak, wtedy rzeczywiście wszyscy są dorośli. Przynajmniej ci, którzy zdążyli te dżiny zaprosić na herbatę. Albo pójść z nimi na zakupy, a propos świetnego przerymowania pojęcia reklamówki, która przestała być dla mnie symbolem śmiecia i odpadu pozakupalnego.
<laughs> Zakupalny.
Wiedziałem, że to zauważysz, tak.
<laughs>
Proktologiczne, fekalne, notabene konotacje również podejrzewam mogą do nas dotrzeć, bo też dostałem właśnie uwagę synchroniczną pod tytułem Miednica to ciekawe, właśnie zawsze mnie ciekawiło, czemu największa przyjemność mieszka najwięcej, no jak to nazwać, w miejsca, w którym wysypujemy odpady. I dokładnie w tym samym momencie na filmie, który ta osoba oglądała, ty o tym zaczęłaś mówić. Także no, przestałem mnie dziwić synchroniczności również w obszarze naszej miski.
Jasne. Słuchaj, myślę, że wdrażamy do powarsztatowej formy, to będzie dobre określenie.
Tak.
To jest tak jak nawet przy jakiejś tam psychoterapii czy terapii, gdzie zaczniesz zwracać na coś uwagę w swojej przestrzeni. Kogoś, kto wypowiada jakieś, nie wiem, niech to będzie jakieś lustro dla ciebie, niech to będzie jakaś tam osoba. I mówisz, kurde, znowu ten schemat, tak?
Tak.
Widzę to w tej osobie, widzę to w tej osobie, widzę to w tej osobie, czyli pochodzi to ode mnie. A tak samo tutaj można te takie właśnie flesze, powiedzmy, że neurosłowne, no, ale bardziej ciach.
No. Tak.
Flesze neurosłowne. <laughs> Tak, no wiesz, tak jak zauważa się przestrzeń, że po zajrzeniu do pewnego rodzaju puszki, niech to będzie jakieś tam, nie wiem, szkolenie z psychosomatyki, z czegokolwiek, tak, coaching, NLP, cokolwiek sobie wybierzesz, bo wysłuchasz jakiegoś fajnego przekazu od kogoś, tak, czego potrzebowałeś.
Mhm. Tak.
Nagle zaczynasz zauważyć w tym swoim świecie, że o kurde, to jest ta sytuacja, o kurczę, ten mi to powiedział i non-stop zaczynasz wyłapywać te schematy, tak jakby twoja czułość na pewnego rodzaju poziomie się zwiększyła lub wyostrzyła. I myślę, że tutaj dzieje się to samo właśnie po 48 czy tam do 48 godzin jesteśmy w stanie zaobserwować, że gdzie jest ta czułość, z jakiego powodu ona się zmieniła i co ona wnosi dobrego. No.
No oczywiście, zwłaszcza, że po drodze jest szansa przynajmniej 2 razy się przespać. A wiemy, że sen sprzężony z pracą neuroświadomą jest snem, który jest pracą neuroświadomą. I no, to jest też jeden z najważniejszych, jakby to powiedzieć, elementów rozpoczęcia życia jako nieustającego, ekscytującego eksperymentu, w którym kontrolujemy tylko tyle, ile nasz świadomy mózg ma kontrolować bez napinania się, czyli jeśli to jest 10%, to jesteśmy hiperświadomi i to wcale nie jest komplement, to jest po prostu cecha. Bo okazuje się, że jeżeli mamy 1% kontroli umysłu świadomego nad naszymi zachowaniami, całą resztą, a pracujemy z neuroświadomością, jesteśmy często tak samo sprawczy, wcale nie bardziej niż ci, którzy mają z nas, którzy mają ze względu na rozbudowany intelekt, czy jakąś sferę ideową, czy na przykład mają doktorat z epistemologii moralności zaratustriańskiej, to wtedy no, może mamy nawet 15, choć oczywiście ambitnie, to chyba trzeba być kosmitą, 15% umysłu świadomego w ramach mózgu. Niezależnie od tego, jaki procent jest świadomy. Świadomość w neuroświadomości nie jest dobrem absolutnym, bo to jest mitologia bardzo silnie współczesnego mistycyzmu ukuta, że pełna świadomość jest dobrem, a nieświadomość jest przyczyną wszelkiego zła. Tu pracujemy przede wszystkim z harmonijnym i naturalnym dla nas uproporcjonalnieniem jednego i drugiego i z czasem granice przestają być radykalnie potrzebne, przestają być potrzebne radykalnie. Czyli ich Jasność, granica między światłem i ciemnością w naszym funkcjonowaniu przestaje mieć znaczenie, ponieważ my po prostu korzystamy z różnych funkcji naszego umysłu zaprzęgniętego w tkankę. W istocie swojej, której zaczynamy ufać sobie dopiero wtedy, kiedy zaczynamy rozumieć, że jest nas o wiele więcej, niż potrafimy ogarnąć świadomością na dziś.
Dokładnie.
Mhm.
Wiesz, w tym zwariowanym świecie myślę, że na tym trzeba się skupić, żeby zauważyć, że jest nas nieco więcej niż nam się wydaje.
O tak, to jest bardzo...
Bo jeżeli będziemy siedzieć, wiesz, albo w jakimś świecie zewnętrznym, albo tylko w jednej funkcji, albo tak jak mówię, tylko od połowy, bo zobacz, te emocje paniki, lęku, strachu trzymają się dosyć mocno tu, tak? I teraz, wiesz, do pewnego rodzaju ataku, wyjścia, wydarcia się, czy bronienia się, one będą wysoko i nagle, kurde, z jakiegoś powodu, wiesz, wpadasz w tą pętlę neuro, zachowań, ściągasz wręcz tę sytuację do siebie, bo sam się karmisz, nie wiem, już to będzie na poziomie Facebooka, tak? Sam się karmisz tymi informacjami, ale okazuje się, że masz tylko jedno oko otwarte, tak?
Tak.
Bo drugie, które jest na dole, jest na ten czas po prostu zamknięte, ono nie funkcjonuje.
No właśnie.
I teraz chcielibyśmy tutaj patrzeć raz, że ciałem, dwa umysłem, za pomocą dwóch gałek ocznych, czy większej ilości receptorów, aniżeli tylko jednego, wiesz. Jeszcze nie pora na zasłonkę pirata, nie? Myślę, że jeszcze te czasy przed nami jeszcze.
No. Ale jest to pewnego rodzaju ćwiczenie, jest neuroświadomości ćwiczenie właśnie też pochodne z Feldenkraisa właśnie przesłania się jedno oko i sprawdza się, do jakiego stopnia funkcjonuje, na czym funkcjonuje i jak może inaczej funkcjonować system. Bo wygląda na to, że im więcej poznajemy naszych własnych umiejętności, zobaczymy, możemy też zobaczyć, jak bardzo, skończę jedno, im bardziej widzimy, jak więcej możemy znaleźć w sobie punktów podparcia, tym mniej zaczynamy potrzebować innych jako zastępników tych miejsc, których w sobie wypieramy. Co też podejrzewam może być ozdrowieńcze dla wszystkich związków, w które wchodzimy, z których wychodzimy, w których jesteśmy. I podobnie zresztą, jeżeli już rozmawiamy o takim podstępie neuroświadomym, jeżeli nie wiesz, jaką masz dysfunkcję albo jakiś obszar broni się przed sprawczością, zajmij się tym obszarem, który się nie broni, ale w sposób, w jaki tamten chciałby być obsłużony. Czyli znów w ten sposób jakby osoba, która nie lubi być zapraszana do tańca, ta część nas, która niekoniecznie chce brać udział, bo jest straumatyzowana, zamknięta, zakleszczona i boi się samodzielności, bo była poganiana i tak dalej, bo coś tam się stało, to szybciej weźmie odpowiedzialność za to miejsce, że zajmiemy się miejscem tym, które dotychczas chętnie się braliśmy, ale w sposób, w jaki to miejsce zawsze chciało, tamto zamknięte miejsce zawsze chciało być dotknięte. I wtedy wszystko zaczyna właśnie od tych 48 godzin, zaczyna powoli, klapka po klapce otwierać się i działać, funkcjonować. Działa to od razu oczywiście. 48 godzin to jest punkt, w którym zaczynamy to zauważać.
Tak.
Więc być może zróbmy ten zdrowy zwyczaj, że będziemy robić tego rodzaju podsumowania, możemy je nazwać jakoś zabawnie, właśnie quarantina otto, bo kwarantina.
<laughs>
<laughs> Ale wiadomo, że kwarantanna wzięła się od włoskiego słowa quarantina, quarantina giorni, 40 dni, tyle marynarze musieli przebyć na statku po wylądowaniu, żeby niczego, żadnego gówna nie przywlec do miasta, więc mamy tu quarantina e otto, czy 48 i możemy tak właśnie taką kwarantannę otto sobie wprowadzić, żeby to było już tym początkiem możliwości wypowiadania się i zaoferowania innym oczywiście tej samej możliwości.
Okej. To kwarantina jest jak najbardziej dobrym, bo w pewnym sensie jesteśmy w kwarantannie obserwacji, tak? Jest ten czas na to, żeby poobserwować to.
Mhm.
Jesteśmy sami ze sobą w pewnym sensie i patrzymy tutaj z trzeciego punktu widzenia.
Tak. Mhm.
No, ja bym był przy tym. No i oczywiście zachęcam jak najbardziej, abyście wy takie kwarantiny swoje również kręcili i wrzucali po prostu na grupę.
Tak jest, tak jest. No i zauważmy, jakie te periodyki są i co się dzieje i jakiego rodzaju modyfikacje i dlaczego te same lekcje bardzo często po tej właśnie quarantina otto już nie są te same. Nawet jeśli próbujemy te lekcje tak samo wykonać, ona już się nie robi tak samo, właśnie dlatego, że sprawczość się przesunęła, rozpostarła i pojawiły się nowe opcje.
Tak, i ciekawość się przesuwa, wiesz, to tak jak dzieciak, nie? Pozna coś, chce następne, pozna coś, chce następne. I myślę, że tą falą trzeba iść.
No. No dobra, jeśli masz jeszcze coś do dodania, zanim ja zamknę ten film.
Nie, szykujemy kolejny, co?
No tak, myślę, że tak i będziemy już ogłaszali, albo to jeżeli nie spotkamy się z żadnymi innymi oświeceniami albo propozycjami, to pociągniemy volume 2 naszej lampy Aladina i zobaczymy, co się wtedy stanie, bo pewnych lekcji, które już się wtedy urodziły, zabawne, je wtedy nie zrobiliśmy, ale tak, jakbyśmy je wtedy zrobili, też już drugi raz nie zrobimy, zrobimy je zupełnie inaczej. I też chcielibyśmy to zobaczyć, podejrzewam. To jest najciekawsze.
Aha. Tak.
No dobra. W takim razie do zobaczenia i dziękujemy Wam wszystkim za uwagę.
Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Do zobaczenia. Stop.